Cześć wszystkim, witajcie w nowym materiale. Jako że meta jest w dosyć dobrym, stabilnym miejscu aktualnie, wydaje mi się, że nie ma sensu robić kolejnych najsilniejszych postaci, jako że stare filmy są jeszcze aktualne. W zamian za to omówimy sobie kontry właśnie do tych najsilniejszych postaci, czyli piki, które radzą sobie wybitnie dobrze właśnie w sytuacjach, kiedy mierzą się na tych meta bohaterów. Jeśli film Wam się spodoba, standardowa łapka w górę jest jak zawsze mile widziana. Nie przedłużając tego filmu bardziej niż to konieczne, zapraszam do oglądania. Zaczniemy od górnej alejki, Dominium Bruiserów oraz tanków. Mimo to, że mamy tam dwa archetypy, mamy postać, która radzi sobie wyśmienicie z obydwoma i jest to Urgot. Żywa forteca, zdolna przyjąć na siebie gigantyczne obrażenia i się nie zachwiać, posiadająca niesamowitą siłę ognia, dzięki której zadaje bardzo wysokie obrażenia. Połączenie praktycznie idealne. Co jednak sprawia, że Urgot tak dobrze radzi sobie z aktualnie najsilniejszymi postaciami na topie. Cóż, przede wszystkim jesteśmy odległościowi, co daje nam dużą przewagę nad bruiserami, których możemy bez większych skrupułów obijać z dystansu. Do tego, jak wspomniałem wcześniej, jesteśmy dosyć tankowni ze względu zarówno na nasze statystyki bazowe, jak i tarcze z naszego E. Dzięki temu przeciwnicy, którzy mają relatywnie umiarkowaną ilość życia, nie mogą w nas od tak wejść, jak w większość postaci odległościowych, bo mamy narzędzia, aby ich całkowicie zatrzymać i zniszczyć. Z drugiej strony, jeśli chodzi o matchupy tankowne, posiadamy duże ilości obrażeń od maksymalnego zdrowia z naszego pasywa, co oczywiście sprawia, że tego typu postacie radzą sobie po prostu naturalnie dużo gorzej przeciwko Urgotowi. Na deser mamy jeszcze naszą Erkę, która jest świetna przeciw obydwu typom postaci. Bruiserów spowalniamy, a co za tym ograniczamy ich ruch, pozwalając naszej drużynie szybko ich się pozbyć, zaś tanków, no cóż, po prostu skazujemy na egzekucję. Jako że tankowie mają masę życia i statystyk defensywnych, przez które normalnie trzeba było się by przebić, możliwość całkowitego zignorowania tych 25% wartości tych punktów życia tanka przez wciśnięcie erki w odpowiednim momencie posiada naprawdę niesamowitą wartość. Ok, jak budujemy Urgota? Z run wybieramy Press the Attack wraz z Triumfem, Tenacity oraz Last Standem. Łączymy to wszystko z Conditioning i Overgrowth. Takie połączenie run daje nam spore obrażenia, zwiększa naszą naturalną tankowność i daje nam przeżywalność dzięki Tenacity i leczeniu z Triumfu. Przedmiotem mitycznym naszego wyboru jest Stridebreaker, który zwiększa naszą mobilność, pozwalając na łatwiejsze przerzuty z naszego E oraz zwiększa pasywną szybkość ruchu. Dokładamy do tego tytaniczną hydrę, która nam zwiększa czyszczenie minionów oraz obrażenia obszarowe w walkach drużynowych. Kolejnym przedmiotem jest Black Cleaver i Sterak's Gage. Całość kończymy z Guardianem Angelem.
Dżungla. Tutaj mam dla Was dwie postacie, każda na inną okazję. Jakimś cudem, powiedzmy, przeszedł przez fazę banowania Udyr i zastanawiacie się, jak można kontrować tego zwierza. Normalne CC-ki praktycznie nie działają ze względu na tenacity i niesamowitą prędkość ruchu tego bohatera. Kogo wybrać, aby dać naszej drużynie faktyczną szansę na walkę z Udyrem? Moją odpowiedzią jest dla Was Jarvan IV. Jest to postać oczywiście wybrana głównie ze względu na ulta, który jest bardzo nietypowym CC-kiem w grze. Tworzy krater, przez który można się tylko przeflaszować lub przedaszować. Umiejętność, która przez lata tylko traciła na wartości ze względu na to, jak dużo umiejętności mobilnych zostało dodanych do gry w formie po prostu nowych postaci. Jednak jeśli w mecie pojawia się postać, która tych punktów właśnie tej mobilności nie ma, jedyną możliwością zmiany jej pozycji to flash, to nagle okazuje się, że postawienie murów wokół tej postaci staje się niesamowicie wartościowym dodatkiem. Tak właśnie dzieje się przy spotkaniu Udyra z Jarvanem. Dzięki naszej zdolności ostatecznej możemy przytrzymać Udyra w miejscu, dając naszej drużynie szansę na zabicie go. Oczywiście im więcej przeciwników złapiemy w naszego ulta, tym lepiej, ale też nie bójmy się użyć tej zdolności na samego Udyra. Dodatkowo Jarvan pełni funkcję off-tanka, posiadając całkiem przyjemne obrażenia nagłe w połączeniu z tankowością wzmocnioną przez nasze W oraz itemizację. Przejdźmy właśnie do itemów. Goredrinker jest pierwszym przedmiotem, jaki chcemy złożyć. Dzięki niemu stajemy się dużo ciężsi do zabicia, szczególnie jeśli wskakujemy w sam środek walki, coś co chcemy właśnie robić jako Jarvan. Dokładamy do tego Steraka oraz GA, obydwa przedmioty pomagają nam dokładnie w tym samym aspekcie, czyli sprawiają, że zabicie nas jest po prostu niebywale trudne. Runy są raczej słabszą częścią tej postaci, jakby nie są kluczowe, tak jak dla wielu innych bohaterów. Tak naprawdę nie mamy nic konkretnego do wyboru. Najlepiej po prostu wyekwipować runę zdobywcy, Triumph Alacrity i Coup de Grace i połączyć to z drzewkiem dominacji, w którym wybierzemy sobie Cheap Shota i Relentless Huntera. Drugą postacią jest odpowiedź na analogiczną sytuację, tylko w przypadku Hecarima. Jeśli koń przejdzie przez fazę banowania, polecam odpowiedzieć wyborem Poppy. Tak jak Jarvan ogranicza ruch Udyra swoim ultem, tak Poppy całkiem blokuje wbite Hecarima poza jego umiejętnością ostateczną, a nawet wtedy może całkiem zresetować jego wbite, klikając swoją R-kę. W Poppy nie tylko pomoże nam blokować inicjację Hecarima, ale też ograniczy ruch prawie każdego wrogiego bohatera w grze, a biorąc pod uwagę, jak dużo postaci w mecie posiada jakąś formę skoku, dasha czy inną formę przemieszczenia się szybkiego, ta umiejętność zawsze będzie w ten czy inny sposób użyteczna. Warto nadmienić, że W nie tylko blokuje sam skok naszych przeciwników, ale też jeśli się nam uda właśnie zablokować To nakłada na nich efekt uziemienia, który z kolei sprawia, że są niezdolni do używania flasha czy innych właśnie umiejętności mobilnych, co jest oczywiście niesamowicie mocne. Jak budować popkę w dżungli? O dziwo, bardzo ofensywnie, jeżeli chodzi o runy, ponieważ naszą główną runą będzie Dark Harvest lub ewentualnie Electrocute, połączony z Cheap Shotem, Eyeball Collection i Relentless Hunterem wraz z runami na szybkość ruchu z drzewka Czarnoksięstwa. Przedmioty jednak są ukierunkowane głównie na przeżywalność. Dead Man's Plate oraz Force of Nature gwarantują nam nie tylko defensywne statystyki, ale przede wszystkim dodatkową prędkość ruchu, która pozwoli nam manewrować wokół postaci. Do tego dokładamy Gargoyla, a mitycznym przedmiotem powinien być Divine Sunderer. Midlane. Tutaj mam tylko jedną dla Was propozycję, która za to całkowicie kontruje bardzo popularnych asasynów. Archetyp, no, widziany właściwie w co drugim meczu na Summoner's Rift aktualnie. Jeśli gracie przeciwko Zedowi, Talonowi, Katarinie czy dosłownie każdemu innemu asasynowi, wybierzcie po prostu Rumbla. Jego zdolności są wręcz stworzone do radzenia sobie z tego typu postaciami. Bardzo wysokie obrażenia ciągłe z bardzo bliskiej odległości wraz z wysoką przeżywalnością ze względu na build, statystyki bazowe i jego W, które daje nam tarczę oraz dodatkową prędkość ruchu. Minusem Rumbla jest zasięg, ale ten minus jest niwelowany właściwie w matchupach przeciw asasynom. Dlaczego? Ponieważ są to postacie, którym automatycznie zależy na tym, aby trzymać się blisko swoich oponentów. Właśnie w takich sytuacjach Rumble błyszczy najbardziej. Nie tylko też nasze umiejętności zadają wielkie obrażenia przeciwnikom, jeśli Rumble się przegrzeje, nasze autoataki też są niebywale śmiertelne dla drużyny przeciwnej, ponieważ zadają gigantyczne obrażenia. Jest to kolejny atut do walki przeciwko bohaterom walczącym w zwarciu. Naszym głównym przedmiotem jest Night Harvester, dzięki któremu zadajemy nie tylko więcej obrażeń, ale też zyskujemy prędkość ruchu, która jest kluczowa, aby gonić nasze palące się cele. Następnie Zonia będzie wyśmienitym wyborem, jako że często całkowicie stompuje agresję asasynów i kończymy build z Mejaiką i Rabadonem oraz Void Staffem. Z run wybieramy Kometę, bo dzięki naszym spamowalnym umiejętnościom możemy używać jej naprawdę często wraz z Nimbus Cloakiem dla wcześniej wspomnianej mobilności. Dokładamy do tego Transcendencję Scorcha wraz z Taste of Blood i Ultimate Hunterem. Dobra, został nam botlane, gdzie przynajmniej według mnie nie ma co patrzeć stricte na kontry 1 na 1, jeżeli mówimy o marksmanach, a raczej powinno się zwrócić uwagę, w jaki sposób możemy poradzić sobie z drużyną przeciwną. Biorąc pod uwagę fakt, że ostatnio na Rifcie jest masa, masa postaci, które chcą skracać dystans na wiele sposobów, logicznym wyborem jest postać, która może samodzielnie pilować sobie, dzięki czemu nie jesteśmy tak zależni w tej kwestii od supporta. Moim wyborem musi być w takim wypadku Tristana, która ostatnimi czasy zyskuje bardzo mocno na popularności. Rozpoczęło się to od midlane'owej Tristany, która szybko przeszła właśnie na botlane.
Trist jest naprawdę w fantastycznym miejscu aktualnie. Mamy bardzo wysokie obrażenia burstowe na linii, dużą mobilność, dalekosiężne odepchnięcie oraz potężne skalowanie się dzięki przedmiotom i pasywowi. Najlepiej sparować ją z agresywnym supportem typu Leona czy Thresh, którzy mogą wraz z nią nakładać dużą presję na przeciwnym botlane. Dodatkowo Trist jest też jednym z lepszych nosicieli Yuumi. Dzięki swojej mobilności jest bezpieczna na linii, a w late game, no cóż, <laughs> wszyscy wiemy, co Yuumi robi w late game'ie. Pierwszym przedmiotem w większości przypadków będzie Kraken Slayer, następnie Phantom Dancer, Infinity Edge oraz Guardian Angel. Mówię w większości przypadków, bo czasem spotykam na solo kolejce Tristany z Gale Force'em, ale osobiście nie wydaje mi się, że ta postać potrzebuje jeszcze jednego doskoku, aby być skuteczną postacią. Z run wybieramy oczywiście Hail of Blades, ponieważ jest broken, dzięki temu możemy naprawdę szybko nastakować bombkę, do tego runy leczące oraz Eyeball Collection wraz z Triumfem i Alacrity z drzewka precyzji. Na deser została nam moja ulubiona rola, rola wsparcia. Przygotowałem tutaj dwie pozycje, które tak samo jak w dżungli są w dużej mierze zależne od sytuacji. Po pierwsze, widzicie, że gracie na jakiegoś inicjatora typu Thresh, Leonka czy powiedzmy Alistar. W takim wypadku ciężko znaleźć lepszą kontrę niż Morgana. Całą siłą Morgany można przypisać do jej niesamowicie potężnej czarnej tarczy, czyli umiejętności pod klawiszem E, która sprawia, że cel objęty działaniem tarczy jest całkowicie odporny na wszelkie efekty kontroli tłumu. Jest to naturalnie najlepsza odpowiedź na wcześniej wspomnianego Thresha, Alistara czy Leonę, ze względu na to, że ich główne zdolności to po prostu stają się bezużyteczne, jako że są to ceceki, na które nas tarcza uodparnia. Jakby tego było mało, w momencie, w którym ta nieszczęsna Leona wbija się w naszego Marksmana, a my odpowiadamy Black Shieldem, możemy w bardzo łatwy sposób trafić z naszego Q, którego chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Możliwość zrutowania jednej postaci na blisko 3 sekundy w miejscu zawsze będzie cenną opcją, czy to do łapania naszych wrogów z dalekiej odległości, czy do stopowania agresywnych zachowań inicjatorów. RK też jest bardzo ciekawą zdolnością zonującą, czyli zmuszającą wroga do wyjścia z danego obszaru albo zabicia Morgany, bo jeśli tego nie zrobią, zostaną zestunowani. Jeżeli chodzi o itemy, mamy dwie opcje. Jedną z nich jest po prostu budowanie Imperial Mandate'a w zonie, po czym dokładamy Morello i na przykład Redemption. Jednak osobiście nie jestem fanem tego przedmiotu na Morganie. Mam na myśli Imperial Mandate'a. Jest moim zdaniem to o tyle słabe połączenie, że tylko nasze Q i ult może nakładać ten efekt. Q ma dosyć długi cooldown i nie możemy efektywnie nakładać <laughs> efektywnie efektu z Imperial Mandate'a. Co za tym idzie, wartość tego przedmiotu na Morganie jest troszeczkę, troszeczkę niższa niż na innych. Osobiście preferuję i zalecam Shurelyakę, która dużo lepiej współgra, jako że daje nam pasywnie dodatkową prędkość ruchu, a aktywacja pozwala nam przyspieszyć całą drużynę.
Daje też nam po prostu możliwość przyklejenia się praktycznie do jednej postaci z naszą erką i sprawienie, że będzie miała duże, duże problemy, aby uciec z tego stuna. Dodatkowo aktywna umiejętność tego przedmiotu jest też zależna od sytuacji. Możemy zainicjować walkę lub po prostu uciec przed inicjacją wroga. Z run wybieramy Kometę, Mana Flow Band, Transcendencję Scorcha i do tego mamy Stopwatch z biszkoptami z drzewka inspiracji. Drugą opcją jest sytuacja, kiedy gramy przeciw A zaklinaczom, B potężnym carry. Dosyć często obydwa te warunki będą spełnione jednocześnie i w takich sytuacjach moim wyborem jest Blitzcrank. Jako że w grze jest tak dużo papierowych postaci jak asasyni na midzie, w dżungli i do tego carry na bocie, przyciągnięcie któregokolwiek z nich Blitzem jest bardzo, ale to bardzo wartościowe. Szczególnie jeśli uda nam się to zrobić przed walką o dany cel na mapie, na przykład przed smokiem, baronem, heraldem, czy nawet oblegając po prostu struktury przeciwników. W sytuacji, kiedy gramy przeciw postaciom używających jakiejkolwiek formy tarczy czy osłon, Blitz też sprawdza się wyśmienicie, jako że jego R jest jedną z naprawdę niewielu zdolności w całej grze, usuwających tarczę ze swoich celów, zanim zada faktyczne obrażenia. Czyli na przykład powiedzmy, że Lulu osłania kogoś za 400 HP, my klikamy R-kę, osłona zostaje usunięta i dopiero zostają nałożone obrażenia z erki Blitza. Chyba są dwie umiejętności w grze, które mają taki efekt, więc jest to dosyć unikalne dla tej postaci. Sprawia to oczywiście, że właśnie naturalną kontrą jest Blitzcrank dla postaci typu Janna, Lulu, no generalnie enchanterzy. Jeżeli chodzi o build dla Blitzcranka, mamy dwie szkoły. Jeżeli chodzi o itemizację, ponieważ możemy albo pójść w Locketta z Ziggs Convergence, Knight's Vow i do tego powiedzmy Redemption. Ewentualnie możemy właśnie tą drugą opcję zastosować i wymienić Locketta w zamian za znowu Shurelyakę, która no oczywiście jest naturalnie ma fajną synergię z Blitzcrankiem, aby skracać dystans, aby pomagać naszej drużynie follow-upować nasze calle na inicjację, więc mamy takie dwie opcje. Jeżeli chodzi o runy, jest to bardziej ujednolicone. Mamy Aftershocka z Demolishem, Bone Platingiem, Unflinching i z drzewka inspiracji standardzik kompletny, czyli Biszkopty z Cosmic Insight. Moi drodzy, to było takie szybkie podsumowanie kontr na aktualną metę na Summoner's Rift. Mam nadzieję, że każdy znalazł coś dla siebie i film będzie dla Was użyteczny. Jeśli tak, łapka w górę będzie oczywiście mile widziana. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas i do zobaczenia wkrótce na kolejnej transmisji na żywo lub filmie. Do zobaczenia. Cześć.